Cześć, z tej strony Sydonia z Planszowych Newsów. Choć mamy połowę lata, to wydawcy nie próżnują i na przełomie lipca i sierpnia odpalili kilka przedsprzedaży, było kilka premier oraz innych ciekawych informacji. Zapraszam Was zatem na skrót wiadomości z ostatniego tygodnia. Zaczynamy od bodaj największej gabarytowo przedsprzedaży z tych ostatnich dni, czyli polskiej edycji Apiary. Gra od razu przykuwa wzrok swoim wyglądem i tematem, bo mamy tutaj euro o kosmicznych pszczołach. Każdy z graczy wcieli się w jedną z 20 unikalnych frakcji i poprzez umieszczanie robotnic na różnych polach akcji będziemy eksplorować planety czy pozyskiwać kafelki do rozbudowy swojego ula. Grę oryginalnie wydał Stonemaier Games, więc o jakość wykonania nie musimy się martwić. I Apiary było jedną z hitów poprzedniego Essen. Polską wersję przygotowuje Rebel i na premierę nie będziemy musieli długo czekać, bo ta została zaplanowana na 28 sierpnia. Pozostając w temacie wydawnictwa Rebel, ruszyła również przedsprzedaż Star Wars The Deck Building Game Clone Wars. Jest to drugie pudełko z tą dwuosobową pojedynkową grą, która oczywiście napędzana jest mechaniką budowania talii. Jeśli macie pierwszą część, to będziecie mogli ją połączyć z tą właśnie drugą, najnowszą. Jeśli natomiast pierwszej nie macie, to nie ma problemu, bo Clone Wars będzie funkcjonować również jako samodzielna gra. Polska premiera planowana jest na 30 sierpnia. Gracze doskonale wiedzą, że wydawnictwo Czacha Games lubi duże czarne pudła i gry Ameri, ale czasem robią wyjątki. Jednym z nich są Nawiedzone Krainy, czyli polska edycja Haunted Lands od Ludus Magnus Studio. W sklepie Czachy możecie już znaleźć przedsprzedaż tego tytułu w cenie 149 zł. Potrwa ona do 16 sierpnia, a premiera gry wstępnie jest zaplanowana na październik. Nawiedzone Krainy są grą euro o bardzo ciekawym podłożu fabularnym, mianowicie mamy tutaj duchy, które nie mogą przedostać się do innego świata i nawiedzają królestwo. Gracze wcielą się w tak zwanych widzących, którzy potrafią komunikować się z tymi widmami i tym samym muszą im pomóc opuścić krainę. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, jak gra się w ten tytuł, to na naszym kanale jest materiał Moniki. Link znajdziecie w opisie tego wideo. Kartografowie to zdecydowanie jedna z najpopularniejszych gier z gatunku wykreślanek, więc nie dziwi to, że kolejne nakłady się wyczerpują, a Ogry Games robią dodruki. Najbliższy dodruk zarówno pierwszych kartografów, jak i drugiej części Herosów ma pojawić się w sklepach we wrześniu. Ale to nie koniec dobrych wiadomości, bo w tym samym czasie pojawi się coś jeszcze. Dla większego urozmaicenia rozgrywek możecie dokupić również dwa mini dodatki zatytułowane Architekci i Herosi oraz nowe pakiety map. Każdy zestaw map to osobny bloczek z arkuszami i inne zasady. W lodowym pustkowiu na mapie pojawi się zamarznięte jezioro, w stepach Ketry trzeba będzie otaczać latarnię, a Hornhelm wprowadza rynek do kupowania przedmiotów z różnymi zdolnościami. Wydawnictwo Muduko przyzwyczaiło już nas, że oprócz gier planszowych wydaje też gry książkowe i właśnie przedsprzedaż najnowszej z nich wystartowała w ostatnich dniach. Mowa o Dunder albo Kot z zaświatu.
Zwróćcie uwagę na nazwisko autora. Jest nim Radek Rak, czyli laureat prestiżowych nagród, m.in. Nagrody Literackiej Nike i Nagrody imienia Janusza Zajdla. Dunder albo Kot z zaświatu opowiada o przygodach kota pewnej wiedźmy, któremu przytrafiają się różne historie. My, jako czytelnicy, będziemy podejmować decyzje, kogo kot spotka na swojej drodze, przez jakie krainy będzie przemierzał itd. Książkę można czytać na wiele sposobów, za każdym razem wskazując Dunderowi inną ścieżkę i tym samym będziemy mieć inne zakończenia. Premiera książki zaplanowana jest na 25 października. Przechodzimy do działu premier, czyli jakie gry możecie już od ręki kupić w sklepach z planszówkami. Na początek zapewne jedna z najgłośniejszych premier tego roku, czyli najnowsza piąta edycja Talizmana. Wiecie, że ta kultowa przygodówka ma na karku już ponad 40 lat. Niezmiennie wcielamy się w jednego z poszukiwaczy przygód i wędrując po krainie zdobywamy doświadczenia, odnajdujemy przedmioty, a wszystko po to, żeby jako pierwsi dotrzeć do starożytnego artefaktu, czyli Korony Władzy. Polska wersja piątej edycji tym razem została przygotowana przez oryginalnego wydawcę, czyli Avalon Hill, a Rebel odpowiada za jej dystrybucję na terenie Polski. Ze zmian mamy całkowicie nową szatę graficzną i layout card, do tego plansza jest mniejsza i przy niektórych polach akcji pojawiła się ikonografia. Jest też kilka zmian w działaniu niektórych akcji, co ma sprawić, że gra będzie przebiegała sprawniej. A propos kultowych gier, tym mianem można nazwać też Abalon, czyli grę logiczną w wypychanie się kulkami. Rebel wydał właśnie jej wersję kompaktową w sam raz na jakieś wyjazdy, nie tylko wakacyjne. Elementy Abalon Go zostały pomniejszone, a nakładka na planszę, którą widzicie na grafice, pozwala na zapisywanie rozgrywki. Pojawiło się też coś nowego dla fanów Star Wars Shatterpoint, czyli dwa dodatki. Nie przyjmuję kapitulacji i Też mi na ratunek. Każde z tych rozszerzeń zawiera oddział złożony z 4 nowych jednostek. Jeżeli grywacie w RPG, to ten tytuł jest zdecydowanie nietuzinkowy, bo rozgrywa się go w ciszy, używając wyłącznie telefonów komórkowych lub innego komunikatora. Mowa o Zaginięciu Alice od wydawnictwa Alice Games. Na sklepowe półki trafił właśnie dodruk podręcznika podstawowego, a wraz z nim pojawił się dodatek Silent Falls. O czym jest Zaginięcie Alice opowiadał u nas Cyprian, więc odsyłam Was do tego materiału. Zapewne ten żółty stworek przywołuje wspomnienia z dzieciństwa niejednego z Was. Pac-Man zbratał się teraz z jedną z bardziej znanych gier logicznych na literę Q, czyli Quoridorem. Przyznacie sami, że dość niespodziewane połączenie. W każdym razie polska edycja Quoridor Pac-Man ukaże się już 14 sierpnia od wydawnictwa UV Games. A o co chodzi w grze? O takie stawianie ogrodzeń, aby blokować przeciwnika, a samemu przejść na drugą stronę planszy. Dla urozmaicenia można zagrać w wariant, w którym Pac-Man musi zjeść wszystkie 4 kulki mocy umieszczone na planszy, a przeciwnicy próbują mu to udaremnić.
Tego samego dnia, czyli 14 sierpnia, Yuvi wypuści również poręczną wersję Qawale. To też jest gra pojedynkowa, logiczna, tym razem w przesuwanie stosów kamieni tak, aby ułożyć cztery swojego koloru w jednej linii. Nasza księgarnia ujawniła datę premiery Złotych Świątyń, czyli gry z serii Wyprawa do Eldorado. Zaplanowana jest ona na 9 października. W tej części docieramy do legendarnego Złotego Miasta i zaczynamy jego eksplorację. Warto tutaj zwrócić uwagę, że Złote Świątynie są samodzielną grą, ale jednocześnie mogą posłużyć jako dodatek do pierwszej wyprawy do Eldorado. Czacha Games rozpoczęła w minionym tygodniu wysyłkę przedsprzedażowych egzemplarzy The Bridge. Oznacza to jedno: część z Was już gra, a część będzie mogła sprawdzić ten tytuł za parę dni po tym, jak odbędzie się oficjalna premiera sklepowa. Dwie niedawne premiery od Lucky Duck Games, czyli Halo Wieża i Duna Imperium Powstanie, zaliczyły bardzo dobre otwarcie i zniknęły całkowicie z magazynu wydawcy. Oznacza to, że cały nakład trafił do sklepów i tam oczywiście jeszcze te gry znajdziecie, choć Halo Wieżę raczej tylko już w pojedynczych sklepach. Przy takim zainteresowaniu jak najbardziej dodruk jest planowany. Halo Wieża ma powrócić do sprzedaży pod koniec września, a najnowsza Duna w grudniu. Wydawnictwo Phalanx mocno poszło w kierunku rozwijania autorskich gier i jedną z nich jest Lords of Heaven, zaprojektowane przez Aleksandra Jagodzińskiego. Możecie ją kojarzyć, bo autor kilkukrotnie pokazywał ją na różnych konwentach. Jest to gra tematycznie osadzona w czasach pierwszych wypraw krzyżowych, a mechanicznie połączenie kontroli obszaru z zagrywaniem kart. Lords of Heaven będzie miał swoją kampanię na GameFoundzie, a ta wystartuje już 27 sierpnia. Również na GameFoundzie, ale 12 września wystartuje kampania specjalnej edycji Puerto Rico 1897 od Awaken Realms. Na razie ujawniony został nowy wygląd pudełka, pokazano kilka wizualizacji kafelków towarów i budynków oraz miniaturkę statku. Jak przystało na Awakenów, możemy spodziewać się, że tych zmian będzie więcej. Oczywiście polska wersja językowa jest planowana. I na koniec taka ciekawostka także z platformy GameFound. Ion Game Design szykuje reprint Pax Porfiriany, czyli ponad już dziesięcioletniego Paxa, który opowiada o czasach dyktatury w Meksyku tuż przed rewolucją. Wiadomo, że będzie to wersja Ultimate Edition, zawierająca sporo nowych kart i odświeżoną szatę graficzną, a całość zostanie zapakowana w bardziej kompaktowe pudełko. Po więcej najświeższych codziennych newsów zapraszam Was na naszą stronę internetową www.planszowenewsy.pl oraz na Facebooka. Trzymajcie się ciepło, cześć!
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie www.planszowenewsy.pl, bo z nami wiesz, co jest grane.